Ok, odpalamy. Naładowana pięćdziesiąt osiem dziewięć. Włączamy wyświetlacz. Trip zero, zero. Włączamy G P S. Witajcie moi drodzy na kanale Jak się patrzy. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie maksymalny zasięg hulajnogi Motus Pro dziesięć Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jest to już pożegnalny odcinek. Niestety rozstaję się z hulajnogą, która została wypożyczona tylko i wyłącznie na testy. No i co? No i lecimy dalej, nie? Zobaczymy, ile Motusik wyciśnie. Czy więcej niż Joyor, czy nie. Myślę, że te trzydzieści trzy kilometry na spokojnie hulajnoga zrobi. Jak to wygląda, moi drodzy? A wygląda to tak, że jedziemy czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, a nawet czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, drugi bieg, proszę Państwa. Zwalniamy. Także jedziemy, moi drodzy, dalej. Na spokojnie. Motusikiem Pro dziesięć Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden. O, tu mamy most. To sobie tak chyba nie wjadę. A może i sobie wjadę. A patrzcie, wjechałem sobie. No, całkiem spoko. Tu jaki mamy spadek? Też spokojny spadek. Na spokojnie. Możemy zjechać. Mamy sześć siedemdziesiąt dwa kilometra. Idziemy po niezbyt przyjemnej drodze. Ale mówię wam, no bo na motusiku to czysta przyjemność. Nie czuć w ogóle tych nierówności. To mi się bardzo, naprawdę bardzo, bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. Mój nietypowy test zasięgu i wycieczka w jednym, tak naprawdę. Bardzo fajne miejsce. Wybrałem tą drogę, którą dawno już nie jechałem. I widzę, że ona się zupełnie zmieniła, zarosła strasznie. Wszyscy wybierają tamtą gotową już. No ale cóż, ja zawsze lubiłem inaczej. Jedziemy, jedziemy. Jest bardzo fajny teren. Natura, moi drodzy, to jest no, coś pięknego. Możemy sobie jechać na spokojnie. Dwa silniki to jednak dwa silniki, robią robotę. Górka, wzniesienie, żadnych problemów nie ma. Przy jednym silniku wygląda to troszeczkę inaczej. Piachu, piachu nam nigdy nie brakowało. Ale jakoś, kurczę, no Motus sobie świetnie radzi. No, zobaczymy, czy się zakopie, czy się nie zakopie. Nie, no, już czegoś sobie radzi po tym piachu, jak widzicie. A trochę tego piachu tu jest. Sobie wyśmienicie radzi. Więc jedziemy dalej. Niby takie małe koła, ale dają sobie radę. Jestem zaskoczony. O, zobaczymy, jak tu będzie wyglądało. Czy sobie damy, czy nie. <laughs> Chyba nie.
A było z piachu.
No ale daję sobie radę. Jestem zaskoczony w ogóle. <laughs> Kurczę. No jedź, jedź, jedź. Jedzie. Kurczę, skubana daje radę.
Niesamowicie, niesamowite. O, tutaj jest głęboki piach. Zobaczymy, czy, czy wyjedziemy. Staram się nie wywrócić. I wyjechaliśmy. Kurczę. Jestem zaskoczony, jak ona sobie radzi na piachu. Dwa silniki oczywiście na pierwszym biegu, no delikatnie, ale sobie radzi. I to jak sobie radzi? Pięknie sobie radzi. Moi drodzy, jak myślicie, ile przejechaliśmy? dziewięć kilometrów. Powiem wam, że radzi sobie naprawdę spoko. Jestem zaskoczony, jak on sobie radzi z tymi nierównościami, korzeniami. Naprawdę. Bardzo fajnie. Sprzęcik moim zdaniem godny uwagi dla takich właśnie ludzi jak ja, którzy lubią sobie pośmigać, ale niekoniecznie asfaltowymi trasami, a bardziej takimi ubitymi leśnymi ścieżkami. Także jedziemy, podziwiamy piękne widoki. No dobra, tutaj mamy taką małą górkę i trochę piaszczysty teren, więc tutaj asekuracyjnie zwalniam i, i też tak tutaj, wiecie, widzicie, zachowuję się w miarę asekuracyjnie, balans ciała takie, wiecie, reggae, szege i tak dalej, i tak dalej, nie? No a tutaj już pod góreczkę, moi drodzy. Ach, ma te przyspieszenie, ach. To jest właśnie w tych hulajnogach super, nie? Dwa silniki, motusik tysiąc watów i jedziemy. Szczytowa chyba tysiąc trzysta na silnik, także całkiem spoko. Leśne trasy są najlepsze. La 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 la. Tutaj też muszę wam powiedzieć, że nie napompowałem opon na maksa, żeby zwiększyć maksymalnie zasięg, tylko sprawdzam ją na takim standardowym ciśnieniu. Zobaczmy, jak to wygląda, bo jestem właśnie ciekawy tego napięcia. pięćdziesiąt trzy i jeden z tego co widzę, tak? Dystans czternaście kilometrów, tutaj też mamy czternaście kilometrów. Dobra, tak to wygląda na ten moment, moi drodzy. Jedziemy sobie na spokojnie. Lubuń mijamy, moi drodzy. I piętnasty kilometr. Napięcie pięćdziesiąt woltów. Tak sobie jedziemy. Połowa baterii za nami, siedemnaście kilometrów. No tak myślałem, że to będzie trzydzieści parę kilometrów. Ale nie dużo, trzydzieści jeden, może dwa, trzy. Ale zwieje. Jedno jest pewne, jeździ się zacnie. Cudownie się jeździ. Po prostu miodzie się płynie, jak ja to mówiłem. Płyniemy na tej hulajnodze, się płynie, nie jedzie. Ona, ona płynie po prostu. Delikatnie. Delikatnie płynie. Buja lekko. No mówię wam, serio. Super sprawa.
Takiego zawieszenia mi właśnie brakowało. Zarzuca troszeczkę te koła, ale kurczę, no to jest takie, wiecie, nie? Takie trochę driftowanie. <laughs> Całkiem przyjemne. dziewiętnaście kilometrów na liczniku. pięćdziesiąt wolta cały czas, volt, volt. O, tu trochę więcej piachu. Ach, ach, i daliśmy radę, no wiadomo. Daliśmy sobie wyśmienicie radę. Jak się patrzy na Motusie, jazda to czysta przyjemność, moi drodzy. A teren cały czas taki sam. Także widzicie, jak sobie doskonale radzi z takimi nierównościami. Ja jestem zaskoczony. Posiadacze Motusa zapewne nie. Bo chciałem jeszcze raz podkreślić, że pamiętajcie o tym, że najlepszymi testerami są zawsze sami użytkownicy, a nie testerzy. I o tym nie zapominajcie, moi drodzy. Jedziemy na krętę, moi drodzy. Mała górka! Test na pierwszym biegu. No kurczę, to śmiga. A włączymy sobie drugi teraz. O kurczę, na drugim to dopiero ma przyspieszenie. Ponad trzydzieści kilometrów pod górkę. No niesamowite. Moim zdaniem to jest niesamowite. Dobra, zwalniamy, bo to jednak jest ograniczenie do trzydziestu, a jechaliśmy trzydzieści trzy prawie. Tu też są fajne widoczki, prawda? Strasznie wieje, kurczę. Chłodno się zrobiło. Aż zimno mi dłonie. Mamy dwudziesty siódmy kilometr i czterdzieści dziewięć volt napięcie. I pogoda nam się zepsuła. Obym zdążył tylko zrobić ten test prędkości, bo zapowiada się na deszcz, moi drodzy. Test zasięgu chciałem powiedzieć. Dobra, zwalniamy, bo tam ktoś jedzie też na hulajnodze. Żeby nie było, zwalniamy. I jedziemy dalej. Jak tu wieje? Normalnie rąk już nie czuję, moi drodzy. Tragedia po prostu.
Jest dwudziesty dziewiąty kilometr. A do domu jeszcze daleko. No ale nie aż tak, chyba, chyba dojadę. Ależ jedziemy, proszę Państwa, jedziemy. Podjeżdżamy. Jaką tu mamy prędkość? czterdzieści cztery i pół cały czas. Więc jedziemy, ciśniemy, ciśniemy. Ciśniemy, jedziemy. trzydzieści jeden kilometrów, a my cały czas mamy, no, troszeczkę mniej niż połowę baterii. Obiecujący wynik, jak, jak na razie. Dobra, ja się tu tylko troszeczkę pokręcę. W sumie sam nie wiem gdzie. Może tymi ścieżkami rowerowymi po prostu się pokręcę, bo tu jest dosyć fajnie. Mamy czterdzieści siedem, no nie, no nie wierzę. Ja tej hulajnogi normalnie dzisiaj chyba nie zdążę przetestować. No. Tak jest, trzydziesty piąty kilometr za nami. I gdzie tu jechać? Gdzie tu jechać? Co by tu jeszcze porobić? Może podjedziemy, wjedziemy na górkę. O, może na w górkę, pod górkę. To może podjedziemy. A co, nie? O, czyżby to był koniec? No, czyżby to się zbliżało ku końcowi? Chyba tak, moi drodzy. Mamy trzydzieści sześć pięćdziesiąt trzy, całkiem dobry wynik. Tam nic ciekawego nie ma, a tu może będzie. Regeneracyjne, regeneracy-, regeneracyjny zjazd, moi drodzy. Także jedziemy. No, czterdzieści jeden już pod napięciem, pod obciążeniem chciałem powiedzieć. Także to już są ostatnie chwile. Zaraz wyczerpiemy baterię na, do końca. No już miga, nie, jeszcze nie miga, ale to już jest, jesteśmy blisko, jest czterdzieści jeden przecinek dziewięć, czterdzieści dwa. Jak nacisnę na maksa, to mam czterdzieści jeden, czterdzieści nawet wolta. Także to już są ostatki. Także wracamy już. Zobaczymy, ile, ile będzie. Ile tej maksymalnej prędkości osiągnie, maksymalnego zasięgu, ile, ile się uda. Już chyba, chyba tak, już się kończy. trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt sześć to jest koniec.
Błąd, aczkolwiek nie. Niby jest E zero zero. Wyskoczył błąd E zero. Insta się akurat wyłączyła. Mamy błąd E zero. Napięcie, jakie to mamy? czterdzieści trzy przecinek pięć. Bateria jest już prawie wyczerpana, ale jeszcze jedzie. Więc skoro jeszcze jedzie, to może wyłączymy. Włączyliśmy, przeszliśmy teraz na jeden silnik. Mamy cały czas ten te E zero. E zero. trzydzieści siedem na liczniku. I dobra, zmienimy sobie na pierwszy bieg jeszcze. No kurczę, jeszcze jedzie, skuba. Jeszcze jedzie. Do rozładowania, do kompletnego rozładowania. E zero. Już nie ma, już nie ma mocy praktycznie. Ale jeszcze kurczę. Dobra, odcięła. trzydzieści siedem, trzynaście. Przekręcam stacyjkę, nic się nie zapala, woltomierz, nic, nic, nic. A tutaj jak to wygląda? No niestety. Jeszcze tak, co do zasięgu, który osiągnąłem, trzydzieści siedem i tam trochę kilometr, <laughs> kilometrów, tak, to uważam, że jest to bardzo dobry wynik. Tym bardziej, że teren był dosyć trudny, bo głównie to był piasek, żwir, drogi nieutwardzone ogólnie, duży górek, także wynik, myślę, wydaje, że jest ok. Sprawdzę, czy po takiej dłuższej chwili przerwy hulajnoga się odpali, czy nie. Nie, kompletnie padła. Kompletnie padła. Także do odcięcia jechałem, tak jak zapowiadałem. Jest to ostatni odcinek poświęcony tej hulajnodze, czyli Motus Pro dziesięć Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden. Hulajnogę niestety muszę już odesłać. Dwa tygodnie testowania dobiegły końca.
Said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
A tymczasem co? Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, hej i niech moc będzie z Wami i Waszymi hulajnogami.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.